Chciałam zapytać, co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
A alkohol i papierosy są legalne, a też szkodliwe.
No szkodliwe, ale to w mniejszym stopniu może jak marihuana, dlatego że alkohol to jest po dłuższym jakimś spożyciu.
No ale
Są zmiany, oczywiście są zawsze jakieś zmiany w mózgu, komórki są nie do odtworzenia, ale to inaczej działa, ale nie marihuana.
w organizmie. Ale tak alkohol w małej ilości wszyscy wypijamy, na pewno pani, na pewno ja, przy jakimś obiadku, to przyda się.
No, po kieliszeczku, po dwa. Przyda się.
Konieczne jest wszystkiego spróbować, kawkę czy herbatkę, ale większa ilość, a już marihuana to i w ogóle jakiekolwiek te sprawy, wszystko powinny.
A chwileczkę, a dlaczego takie pytanie? Kto chce zalegalizować tą marihuanę?
No, co to za branża, jaka firma?
Bo ja nawet, co za... Co to za...
Ruch Palikota.
A, ruch Palikota.
No, cholerny świat.
<laughs> No, to już nawet...
No, to już tu nie mam wyrazu uznania.
To jest weto całkowite!
Absolutnie, nawet myślę, że nie ma się co zatrzymywać, jeśli chodzi o ruch Palikota.
Dziękuję bardzo.